Dzień dobry kochani, witam się z Wami serdecznie w kolejnym vlogu, już w takim vlogu powakacyjnym i tak naprawdę, jak to się mówi, co dobre szybko się kończy, natomiast chciało już się trochę wracać, chciało się wracać dlatego, że przed nami w dzisiejszym vlogu kolejne zmiany, bardzo duże zmiany, ale to już jest ten etap, kiedy nie chodzimy w domu w butach, bo jest podłoga, już jest, wiecie, duża część wysprzątana, więc naprawdę szkoda by było. I ja oczywiście przygotowałam się i zabrałam ze sobą kapcia. <laughs> Więc wskakujemy w kapcie. Dobra, lecimy z tym vlogiem. Ja wiem, ja wiem, że te skarpety do tych kapci to tak mocno średnio. <laughs> Muszę sobie kupić w ogóle a propos jakieś fajne zimowe nowe kapcie, ale nieważne. Czy ja właśnie spaceruję po naszym salonie? Mhm. Czy ja jestem szczęśliwa? Mhm. Bardzo, słuchajcie, bardzo. Może na początek uchylę lekko okno, co by dobrze było mnie słychać, bo jeszcze jest troszeczkę echo w naszym domu. Myślę, że tak będzie lepiej. A z takich nowości, co ostatnio do nas przyszły, to zamówiłam właśnie ten oto fotel i kilka vlogów wcześniej zastanawiałam się, na jaki model postawić i finalnie padło na ten szary ze złotymi nóżkami. Jest przepiękny. On stoi sobie tutaj tymczasowo, ponieważ czekamy cały czas na naszą sofę, a docelowe jego miejsce będzie w naszej garderobie. Ale wygodny ten fotel, naprawdę fajny. Tak można wygodnie sobie usiąść. No ale przejdźmy do rzeczy. Jak sam tytuł wskazuje, mamy kuchnię i ja byłam tutaj wczoraj. Wy nie zobaczycie już niestety mojej reakcji, ponieważ swojej reakcji nie nagrałam. Oczywiście mogłabym tutaj teraz kombinować, udawać, że widzę ją po raz pierwszy, ale po co? W największym skrócie moja reakcja była taka, że co? Po prostu grubo. Dziewczyna, jest grubo, ta kuchnia wygląda przepięknie, przeszła nasze najśmielsze oczekiwania. My wiedzieliśmy, że będzie ładna, my naprawdę przypuszczaliśmy, że będzie fajna kuchnia, na pewno lepsza od naszej poprzedniej, ale to, co zobaczyliśmy, to pff, po prostu jest boska i wy ją za chwilę właśnie zobaczycie. Jaram się. Nie wiem dlaczego stresuję się, że zaraz Wam pokażę kuchnię, ale już pokazuję Wam tutaj skrawek. Dobra, patrzymy? Patrzymy. I tak się właśnie prezentuje nasza skończona kuchnia wraz z wyspą. Postanowiliśmy połączyć ze sobą elementy drewna z kolorem beżowym. Natomiast jeśli chodzi o dodatki, postawiliśmy na złoty i czarny i uważam, że te wszystkie kolory, tekstury ze sobą idealnie współgrają.
Jest bosko, bardzo mi się podoba. Jak widzicie, nasza wyspa jest dosyć spora, zmieściła tutaj dookoła sześć krzeseł i tak naprawdę jeszcze jedno krzesło, gdybyśmy chcieli, moglibyśmy dostawić, natomiast chcieliśmy też zachować e, trochę właśnie taką przestrzeń. E, Zastanawialiśmy się też bardzo długo, czy robić wyspę z krzesłami, czy bez, i jednak padł wybór na opcję z hokerami. Jak możecie zauważyć, w naszej wyspie jest również zamontowana płyta indukcyjna wraz z pochłaniaczem, e, także będziemy mogli gotować ja właśnie, czy też Jacek z takim przepięknym widokiem na nasz ogród, który oczywiście jeszcze jest nieskończony, ale to wszystko wiecie w przyszłym roku. Zdecydowaliśmy się również w naszej kuchni na zamontowanie czterech L E D ów. Mamy również pilot, dzięki czemu będziemy mogli za chwilkę te L E D włączyć. No i zobaczcie, poproszę L E D. O, sorki, sorki, tutaj. Możemy również sobie ustawiać jego moc. Zobaczcie. Jeśli chodzi o L E D, mamy zamontowane cztery, dwa w wyspie i tutaj mamy również zamontowany L E D pod szafkami oraz na samym dole. I tutaj mamy efekt bez L E D-a, a teraz poproszę efekt z. <laughs> I też sobie oczywiście możemy tutaj ustawić moc. Nie no, bosko. Zdecydowaliśmy się również po tej stronie na dużą ilość szuflad, dlatego że z tamtej strony, gdzie są ustawione krzesła, nie mamy nic. No ciężko by było oczywiście też dostać się do takich szafek. Zdecydowaliśmy się no, oczywiście na krzesła, na hokery, dlatego też stąd decyzja, żeby tutaj zagospodarować w całości tą przestrzeń. Uchwyty, na które się zdecydowaliśmy, są ze strony e-uchwyty. Jest to szczotkowane złoto w rozmiarze trzydzieści dwa centymetry i wszystkie uchwyty właśnie są w tym samym rozmiarze. Było ich dosyć sporo jak na całą kuchnię, bo chyba dwadzieścia sześć sztuk. Tutaj po tej stronie również działa L E D. Możemy sobie oczywiście zwiększać moc. I tak naprawdę im więcej świateł w domu, tym jest bardziej tak przyjemnie i przytulnie, więc nie wyobrażam sobie teraz, żeby w tej kuchni właśnie nie było zamontowanych L E D ów. No jest bosko. Pewnie będą pytania, więc odpowiadam już tutaj. Nasza wyspa, jeśli chodzi o długość, ma prawie trzy metry, także całkiem, całkiem sporo. Mamy mnóstwo szuflad. Teraz tylko trzeba wszystko zagospodarować, czyli tak naprawdę to, co najlepsze, to dopiero przede mną. Tutaj mamy zmywarkę, postawiliśmy na zmywarkę sześćdziesiątkę. Ten zlew, o ile się nie mylę, ma rozmiar siedemdziesiąt bądź siedemdziesiąt pięć, więc jest naprawdę całkiem, całkiem spory. I pod spodem to, co bardzo chciałam, mieć bardzo dużo miejsca na kosze. Mamy tutaj trzy kosze, które się zmieściły. Ta szafka jest dziewięćdziesiątka. Oczywiście nie patrzymy, bo to trzeba wszystko posprzątać dopiero, także wszystko przede mną. No i zobaczcie, tutaj również wszędzie są szuflady.
Tutaj mamy dwie głębokie, na jakieś, wiecie, patelnie, garnki i tak dalej. W naszym poprzednim mieszkaniu mieliśmy opcję piekarnik i mikrofala dwa w jednym, a tutaj oczywiście postawiliśmy na dwie osobne opcje. Jeśli chodzi oczywiście o górę naszej kuchni, to tutaj już postawiliśmy na szafki z półkami i mniej więcej tak to wygląda. Zobaczcie. Tam również, i to nie jest atrapa, natomiast już nie dosięgnę, więc Wam nie pokażę. Bardzo dużo miejsca. W porównaniu do naszego poprzedniego mieszkania, to teraz sama zastanawiam się, jak my się tam ze wszystkim zmieściliśmy. Szok. A tutaj mam taką polecajkę, ale wydaje mi się, że chyba wszyscy o niej wiedzą. Jest to polecajka związana właśnie z kranem. Mamy tutaj właśnie takie przełączniki i jest to naprawdę świetna funkcja, w szczególności do czyszczenia na przykład naszego zlewu bądź do opłukiwania waszych warzyw. Taki wyciągany wężyk, naprawdę super sprawa. Właśnie czegoś takiego brakowało mi w naszym poprzednim mieszkaniu. Chciałam Wam jeszcze pokazać uchwyty, które zamówiłam ze strony e-uchwyty do naszego całego domu. Mają tak naprawdę ogromny wybór, dosłownie w każdym stylu i kolorze. Uważam, że na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Jeśli akurat urządzacie mieszkanie albo chcecie odświeżyć meble, to serio warto tam zajrzeć. Ja jestem bardzo zadowolona z jakości, wyglądu. Wszystko przyszło bardzo szybko i super się prezentuje. Jeśli chodzi o uchwyty do naszych szaf na parterze, na piętrze oraz do całej garderoby, zdecydowaliśmy się na model Alma i mamy tutaj kolor złoty, czarny i złoty szampański. W naszym przypadku jest to kolor złoty. Jeśli chodzi o uchwyty, które zresztą przed chwilą pokazywałam Wam do całej naszej kuchni, zdecydowaliśmy się na model Batuco i w naszym przypadku jest to oczywiście złoty szczotkowany. Jeśli macie dzieci, to jest tutaj również zakładka Pokój dziecka, uważam, do której warto zajrzeć. Mamy tutaj siedemnaście produktów. Wchodzimy sobie również w zakładkę uchwyty i możemy tutaj oczywiście, um, mamy taki podział na rodzaj, kolor i zastosowanie. Jeśli chodzi o mnie, to oczywiście interesuje mnie najbardziej kolor złoty. No i zaraz takich kilka przykładowych uchwytów właśnie Wam pokażę w kolorze złotym. Uchwyty są, jak widzicie, w przystępnych cenach i właśnie nawiązując współpracę z e-uchwyty, po pierwsze zależało mi na tym, żeby te uchwyty były bardzo ładne, dobrej jakości, ale również w przystępnej cenie. Także tutaj z mojej strony szczera, szczera polecajka. Jeśli chodzi o jakieś zdjęcia i tak dalej, to odsyłam Was również na mojego Instagrama. Tam będzie więcej publikacji i będziecie mogli zobaczyć, jak to wszystko dokładnie z bliska wygląda. Także kochani, jeśli jesteście akurat w trakcie remontu, to naprawdę szczera <laughs> polecajka, zajrzyjcie sobie właśnie na stronę e-uchwyty.
Tak naprawdę mogę już zrobić sobie dzisiaj pierwszą herbatę w domu, <laughs> ponieważ wzięłam ze sobą kubek, wzięłam ze sobą również herbatę, także napiję się tutaj razem z Wami. Ściągnęłam też sobie kurtkę, bo naprawdę jest bardzo, bardzo ciepło. Jadąc tutaj do naszego domu wstąpiłam do kilku, no dobra, kilkunastu sklepów, a to dlatego, że brakowało nam kilku rzeczy. Chciałam tak dopełnić trochę tą naszą przestrzeń, nową przestrzeń. Kupiłam również sporo chemii, bo już trzeba zająć się pomału wielkim, wielkim sprzątaniem. I nie wiem, jak Wy macie, dziewczyny, natomiast ja jestem całym sercem przy zakupach domowych. Ja kocham. Jak miałabym wybrać zakupy domowe kontra zakupy ciuchowe, zawsze wybiorę zakupy domowe, ponieważ mnie to cieszy. Może jestem niepoważna, ale nawet cieszy mnie zakup nowej chemii. Także nie wiem, czy też tak macie, ale ja tak zdecydowanie mam. Zaraz pokażę Wam zakupy, natomiast chcę się dokopać do herbaty, bo tak mi się chce pić. O! Kupiłam herbatkę zieloną dla mnie, a herbatkę zwykłą dla mojego Jacka. To pora teraz na pierwszy haul zakupowy prosto z naszej kuchni. I zobaczcie, kupiłam taki pojemnik, w zasadzie to dwa pojemniki. Ten będzie akurat na kapsułki do prania, a ten większy będzie na proszek. Zobaczcie, ja je kupiłam właśnie w Sinsay i naprawdę miałam mega szczęście, ponieważ jeśli chodzi o ten większy pojemnik, to już był ostatni. To akurat kupiłam, ale to muszę zabrać ze sobą do domu, taki olej lniany. Zamierzam teraz troszeczkę, wiecie, zadbać o swoje zdrowie. Czekolada do picia, skarpetki, które też oczywiście jadą za mną, także tu mam takie mieszane trochę zakupy. I z racji, że mamy wannę, to nie mogło oczywiście zabraknąć soli do kąpieli i tą akurat kupiłam w Rossmannie, ale też właśnie widziałam, że wiele dziewczyn ją polecało na Instagramie. Jest to w ogóle sól do kąpieli ze starej mydlarni. Co my tutaj jeszcze mamy? Pozostając w temacie kąpieli, to jest taka właśnie czekolada, którą możemy wrzucić sobie do kąpieli, wiecie, tak pokruszyć. No i ona przepięknie pachnie, bo pachnie cynamonem, czyli no takimi świętami już. Bosko. Kula do kąpieli. A w zasadzie wiecie co? Otworzymy sobie, bo nawet nie wiem, jak ona wygląda. Kupiłam ją w Primarku. Kosztowała cztery pięćdziesiąt, także grosza. Wiecie, oczywiście skusiło mnie te różowe opakowanie, ponieważ ja tam wprowadzam takie elementy różu do mojej prywatnej łazienki. Mm, zobaczcie, jakie wisienki słodkie. Czy wy to widzicie? Mm. Nie mogę doczekać się mojej pierwszej kąpieli, a tutaj już się nie mogłam w ogóle doczekać i też kupiłam tę bombę do kąpieli właśnie w Primarku i jest to taki, takie ciasteczko, taki donut, donut, donat, donat. Co my tutaj jeszcze mamy? A, to takie frotki, to też będę musiała właśnie ze sobą zabrać. Od razu wrzucam do torebki. I kolejne dwie kule do kąpieli, oczywiście również z Primarka. W kolorze różowym, no bo wiecie, różowa łazienka.
O, a tutaj mamy też dużo chemii, dużo takich rzeczy właśnie do sprzątania. Kupiłam nową deskę, także teraz już sobie schowam do szuflady, a co? Ściereczki do sprzątania. Taką ściągaczkę do wody, do prysznica. Gąbki. Dużo chemii, a jeśli chodzi właśnie o chemię do sprzątania, to postawiłam na chemię od Pink Stuff. Widziałam w ogóle mnóstwo polecajek w internecie, że jest bardzo dobra, dlatego kupiłam. Tutaj mamy płyn do mycia okien. Tutaj mamy właśnie taki, taki ogólny środek do czyszczenia. Tutaj mamy właśnie płyn do łazienki, płyn do toalet. A tutaj też skusiłam się właśnie na taki, taki bardziej proszek do wybielania. Jeśli mamy jakąś plamę, to podobno jest całkiem, całkiem ok. Także chyba przed nami jakiś clean with me. Dajcie znać w komentarzu, czy chciałybyście zobaczyć właśnie taki odcinek, gdzie porządkuję tutaj dom, gdzie wszystko układam w szafki. No oczywiście uprzednio sprzątam, tak? E, szczoteczka nie mogło zabraknąć. No jakieś worki na śmieci, wiecie, już takie początkowe zakupy. Chusteczki mokre, jedne zostają tu, jedne jadą ze mną. I co my tutaj jeszcze mamy? Boże, jak, jak to się nazywa? Zapomniałam. Boże, no takie wiecie, takie wkłady do, do toalety. Zapomniałam. No i tutaj mamy jeszcze jeden płyn, także tej chemii jest całkiem, całkiem sporo. Natomiast jeśli jeszcze mi czegoś zabrakło, sobie pomyślę na spokojnie, to na pewno jeszcze e, dokupię. Także no, pierwszy haul zakupowy z naszej kuchni odhaczony. A jeśli chodzi o kolejną nową rzecz w naszym domu, to jest to właśnie ta szafka R T V. Dostaliśmy ją w prezencie od mojej mamy, za co bardzo oczywiście dziękujemy. Jest to taki prezent na nowe mieszkanie. Mama mówiła, że wybierzcie sobie jaką chcecie. Wy już dobrze wiecie, jaka Wam najbardziej się podoba i oczywiście padł wybór na szafkę w kolorze beżowym. E, pasuje tutaj wprost idealnie i oczywiście ta szafka będzie wisiała, natomiast zabrakło niestety dwóch elementów, także mam nadzieję, że w kolejnym vlogu ta szafka już na pewno będzie wisiała. A tutaj od razu na wejście znajduje się szafa również pod zabudowę. Była dosyć spora wnęka i tak naprawdę postanowiliśmy ją wykorzystać na szafę. Była również oczywiście opcja takiej pufy, zrobić za tą pufą lustro czy też tapetę, ale postanowiliśmy, że im więcej szaf, to tym lepiej. Zawsze to dodatkowa przestrzeń, wiecie, do przechowywania swoich rzeczy. Tutaj mamy dwa drążki na płaszcze, kurtki i kilka właśnie półek na przykład na nasze buty. Jeśli chodzi o tę stronę, no to tutaj za wiele się nie zmieniło, a w zasadzie to nic. Nadal czekamy na drzwi. Będą to drzwi właśnie bezprzylgowe, tutaj oczywiście też z zabudową tych obu ścian. Także tutaj garaż, ale stwierdziłam, że nie będę Pokazywała, ponieważ tutaj przybyło jeszcze więcej rzeczy, także nie ma co pokazywać. Jeśli chodzi o nasze schody, zastosowaliśmy razem z Jackiem taką metodę tymczasową. Wykorzystaliśmy wszystkie ścinki, tutaj trochę też wykładziny zostało z naszej sypialni. Jacek je pociął właśnie na takie prostokąty i uważam, że jest to lepsza opcja niż taki, wiecie, goły beton, z którego się kurzy, z którego nosi się potem właśnie do salonu, więc taka wersja tymczasowa uważam jak najbardziej bardzo fajne rozwiązanie. Był też ostatnio u nas elektryk, jeszcze czeka jedna wizyta, natomiast już większość zrobił, także już no, większość oświetlenia działa w naszym domu. A teraz jesteśmy na piętrze i tutaj również była wnęka, więc postanowiliśmy również zrobić szafę pod zabudowę, która została wykonana przez naszego stolarza. I tutaj oczywiście w środku są same półki. Te uchwyty też są naprawdę przepiękne, również je zamawialiśmy na stronie e-uchwyty. I taki sam model mamy właśnie dobrany w garderobie, no, która już jest gotowa, ale pokażę Wam w kolejnym vlogu. No i tak jak mówiłam, tutaj mamy same półki, pod sam sufit jest ich całkiem sporo, także kolejna przestrzeń do przechowywania wszystkich rzeczy. I kolejna nowość, drzwi na piętrze. Dlaczego tutaj są drzwi, a na dole nie ma? Dlatego, że na dole zdecydowaliśmy się na inne drzwi, e, takie bezprzylgowe, gdzie od razu mamy też zabudowaną, e, zabudowaną naszą ścianę, e, którą będzie właśnie wykonywała specjalna firma, także tam będzie na pewno to wyglądało jeszcze lepiej. Natomiast bardzo się cieszę, że zdecydowaliśmy się na kolor beżowy drzwi, bo bardzo pasuje, uważam, do naszego wnętrza. Także tutaj mamy pralnię, tutaj mamy naszą łazienkę, tutaj po mojej stronie prawej jest sypialnia, a tutaj pokój gościnny. A tak wygląda rzut na łazienkę oraz pralnię. Jak widzicie, zdecydowaliśmy się na dodatki do naszego całego mieszkania w kolorze złotym. Te kinkiety również już działają. Czekajcie, to nie tutaj, o, tutaj. A tutaj za niedługo będzie balustrada. Dajcie znać w komentarzu, w jakim kolorze będzie balustrada. Czy poszliśmy bardziej w kolory stonowane typu biel, beże, czy może zaszaleliśmy i chcieliśmy nawiązać do czarnych pasków, które są na kafelkach właśnie na parterze. Jeśli chodzi o jakiekolwiek zmiany w naszej łazience, to nadal czekamy właśnie na lustra. W sumie to czekamy na lustra do całego domu, ale tutaj jest szafka, której wcześniej nie było i postawiliśmy na kolor beżowy taki sam właśnie jak fronty w kuchni i są to fronty akrylowe. I tak samo właśnie wygląda lewa oraz prawa strona. Jeśli chodzi o kontakty w naszym domu, to pewnie zauważyliście, że w całym domu mamy białe, okrągłe kontakty. Tutaj chcieliśmy trochę zaszaleć z Jackiem i pójść w złoto i <laughs> będziemy zmieniali te kontakty. Strasznie mi się to nie podoba. Wygląda to tak kiczowato, szczerze mówiąc. Także tutaj również będą białe kontakty. A pan, który będzie nam montował balustradę oraz lustra, również zamontuje nam tutaj szybę prysznicową, także też czekamy. Wydaje mi się, że powinno wszystko być za jakieś dwa, maksymalnie trzy tygodnie.
Jakby nie chcę niczego obiecywać, ale Wy dobrze mnie znacie, prawda? Wy wiecie, że ja nie za często byłam w kuchni, nie za często gotowałam, nie? I mój Jacek nie bardzo, tak niechętnie chciał właśnie płytę indukcyjną w tej wyspie. I wiecie, co go przekonało? Ja mówię, Misiek, zróbmy płytę indukcyjną w wyspie. Ja będę gotowała, bo zobacz, to jest przepiękne okno, jest przepiękny ogród, mi się będzie chciało gotować. I teraz pytanie, czy mi się będzie chciało. Na ten moment? Bardzo. Więc mam nadzieję, że będę się trzymała swojego postanowienia. Nie chciałabym używać słowa postanowienia, ale z drugiej strony sobie myślę, niech to będzie właśnie takie zobowiązujące, niech to będzie postanowienie, że Wy zobaczycie mnie również tutaj częściej w kuchni. Ale szczerze, ja chyba nawet nie będę musiała się zmuszać. Ja stoję tutaj i ja żałuję, że nie mam <laughs> żadnych produktów, bo już bym ugotowała obiad. Serio. Także no, jeszcze taki widoczek, kurcza. Ja już się ubrałam, czekam na Wolta, a my słyszymy się w kolejnym vlogu i w kolejnym vlogu. Uwaga, uwaga, pokazuję Wam garderobę, która jest Boża, ona jest po prostu boska. Oszalejecie, oszalejecie, bo ja oszalałam, więc Wy też oszalejecie. sto procent, sto procent. Dobra, buźka, pa!